TPA Observer. Stawiamy na dobre połączenia. Biznes, prawo i podatki w kluczowych sektorach gospodarki.
Założenia Polskiego Ładu od początku budzą liczne wątpliwości i kontrowersje wśród ekspertów. Sporą część głównych elementów programu, jak podwyższenie kwoty wolnej od podatku, należy ocenić pozytywnie, ale już obciążenie przedsiębiorców nielimitowaną i nieodliczalną od podatku składką zdrowotną ZUS stanowi bardzo poważny problem. Widać, że rząd nie ma odwagi podnosić na przykład nominalnej stawki CIT albo wprowadzać dodatkowego progu PIT dla najbogatszych. Woli udawać, że składka zdrowotna bez limitu i bez prawa odliczenia to nie podatek i dzięki temu podatki u nas jedynie się obniża. Tymczasem to po raz kolejny, między innymi po wprowadzeniu od początku tego roku opodatkowania CIT-em spółek komandytowych, dochodzi do uderzenia w polskich przedsiębiorców, ponieważ zmiany, o których mówimy, w zasadzie nie dotyczą zagranicznych inwestorów w Polsce. Spółka z o.o. Zagranicznego koncernu odczuje Polski Ład jedynie po wzroście kosztów wynagrodzeń swoich lepiej zarabiających pracowników, ale dochód uzyskiwany przez inwestora z Polski pozostanie opodatkowany bez zmian. Tymczasem właściciele polskich firm rodzinnych, spółek jednoosobowych, działalności gospodarczych, spółek osobowych, jednoosobowych spółek z o.o. zapłacą dodatkowe 9 punktów procentowych od dochodu. Nie trzeba przesadnej wyobraźni, żeby zauważyć, że taka zmiana, kolejna już w krótkim czasie, obniży zdolność konkurowania polskich firm z biznesem międzynarodowym, zmniejszy też ich potencjał inwestycyjny, nie mówiąc już o innych, trudniejszych do przewidzenia efektach, takich jak ucieczka w szarą strefę czy przenoszenie firm za granicę. Ja nazywam się Wojciech Sztuba, a dzisiejszym gościem TPA Observer jest Joanna Henzel, doradca podatkowy i menedżer w TPA Poland. Przedyskutujemy z Joanną dokładnie elementy Polskiego Ładu odnoszące się do składki zdrowotnej ZUS i skutki, jakie mogą one przynieść dla przedsiębiorców już od początku przyszłego roku. Joanno, przypomnij proszę w skrócie założenia opublikowanego projektu w zakresie tego nowego obowiązku i na czym właściwie polega zmiana w stosunku do dzisiaj obowiązujących przepisów.
Zgodnie z planowanymi w ramach Polskiego Ładu zmianami, stawka zdrowotna ma pozostać na obecnym poziomie 9%. Zmieni się jednak podstawa wymiaru składki zdrowotnej. Od przyszłego roku podstawą wymiaru 9% składki zdrowotnej zarówno dla pracowników, jak i dla przedsiębiorców będzie osiągany przez nich dochód. Dziś samozatrudnieni i przedsiębiorcy opłacający podatek PIT na zasadach ogólnych, to jest według skali podatkowej, jak i przedsiębiorcy płacący liniowy 19% PIT mają możliwość opłacania składki zdrowotnej w formie zryczałtowanej, niezależnej od poziomu realizowanych przez nich dochodów.
Obecnie 9% składka zdrowotna w przypadku przedsiębiorców naliczana jest od stałej, zadeklarowanej kwoty, niezależnej od wysokości dochodów. Kwota ta nie może być niższa niż 75% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw. Obecnie jest to kwota na poziomie 4250 zł i dlatego przedsiębiorcy dziś, niezależnie od wysokości realizowanych przez nich dochodów, mogą płacić składkę zdrowotną w wysokości 382 zł miesięcznie, czyli niewiele. Od 2022 roku przedsiębiorcy zostaną pozbawieni możliwości opłacowania zryczałtowanej składki zdrowotnej. Ale niestety to nie koniec. Nowe przepisy eliminują możliwość odliczania zapłaconych składek zdrowotnych od podatku dochodowego PIT. Tym samym już od 2022 roku składka zdrowotna nie pomniejszy podatku PIT do zapłaty. W konsekwencji zapłacona składka zdrowotna podwyższy efektywną stawkę opodatkowania dochodów. Skumulowana stawka podatku dla przedsiębiorcy opłacającego podatek liniowy wzrośnie z 19% aż do 28%. Dodatkowo dla firm, które są pracodawcami, wzrosną także koszty zatrudnienia, ponieważ brak możliwości odliczenia składki zdrowotnej od podatku PIT będzie dotyczył również osób zatrudnionych na podstawie umów o pracę. Podsumowując, na planowanych w ramach Polskiego Ładu zmianach dotyczących opłacania składki zdrowotnej straci niestety większość podatników. Najwięcej przedsiębiorcy i samozatrudnieni, a przede wszystkim ci opłacający liniowy podatek PIT.
Czy są w ogóle jakieś obszary gospodarki albo rodzaje działalności gospodarczej, gdzie zostaną zachowane dotychczasowe zasady naliczania składki zdrowotnej?
Niestety dla przedsiębiorców przepisy w zakresie Polskiego Ładu nie przewidują tutaj żadnych wyjątków. Dla przedsiębiorców rozliczających podatek dochodowy, czy to na zasadach ogólnych, czy podatkiem liniowym, podstawą wymiaru składki zdrowotnej w wysokości 9% będą rzeczywiste dochody. Ewentualną alternatywą dla małych przedsiębiorców, która może potencjalnie pozwolić im na zmniejszenie ich obciążeń podatkowych, jest przejście na ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. W przypadku ryczałtowców Polski Ład przewiduje składkę zdrowotną w wysokości 1/3 stawki ryczałtu. I tutaj można szukać realnego zmniejszenia wysokości i składki, i efektywnej stawki opodatkowania, a to dlatego, że zapowiadane są zmiany w wysokości stawek ryczałtu dla pewnych branż, na przykład dla lekarzy, inżynierów czy programistów. Dla przykładu, specjalista w zakresie IT, który skorzysta z obniżonej stawki ryczałtu w wysokości 12%, zapłaci 4% składkę zdrowotną, oczywiście bez możliwości odliczenia jej od podatku. Polski Ład nie przewiduje dla żadnej grupy podatników ubezpieczonych prawa do odliczenia składki zdrowotnej od podatku dochodowego PIT.
Przepisy dotyczące odliczania składki zdrowotnej, taką możliwość mamy dziś, znikną zupełnie, zostaną uchylone z polskiego prawa.
Z początkiem bieżącego roku spółki komandytowe zostały obciążone podatkiem dochodowym od osób prawnych i tak stało z większością z nich, z wyjątkiem tych, które mogły odroczyć ten moment do 1 maja. Teraz już wszystkie są podatnikami CIT. I de facto ich wspólnicy, czyli komandytariusze i komplementariusze, otrzymają dywidendę, tak jak wspólnicy spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. Ale jednak niekoniecznie będą tak samo traktowani z punktu widzenia tej nowej regulacji składkowej, bo czy nie jest przypadkiem tak, że komandytariusze i komplementariusze spółek komandytowych, jak również ci wspólnicy jednoosobowych spółek z o.o. nadal będą traktowani jako osoby prowadzące działalność gospodarczą dla celów naliczania składki zdrowotnej?
Niestety tak. Przepisy Polskiego Ładu nie zmieniają przepisów regulujących powyższą kwestię. Dlatego należy uznać, że zgodnie z artykułem 8 ust. 6 punkt 4 ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych wspólnicy spółek komandytowych i jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, podobnie zresztą jak wspólnicy spółek jawnych i partnerskich, w dalszym ciągu będą uznawani za osoby prowadzące działalność gospodarczą. To implikuje konieczność opłacania przez nich składek ZUS oraz składek zdrowotnych. Zatem planowane zmiany w rozliczaniu składek zdrowotnych w ramach Polskiego Ładu dosięgną również wspólników spółek komandytowych, spółek jawnych, partnerskich i spółek jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. I warto tutaj dodać, tak jak już wspominałeś, Wojtku, że wspólnicy spółek komandytowych już dziś są dość mocno dyskryminowani i już dziś nie mają praktycznej możliwości odliczenia opłacanych składek ZUS od przychodów ani opłacanych składek zdrowotnych od podatku, jeżeli ich jedynym źródłem dochodów jest właśnie spółka komandytowa. Tak jak wspominałeś, od 2021 roku dochody realizowane ze spółek komandytowych są podatkowo traktowane dokładnie tak jak dywidendy i opodatkowane zryczałtowanym 19% podatkiem PIT. Taki sposób opodatkowania powoduje, że ani dochód ze spółki komandytowej, ani odprowadzony od niego podatek PIT nie są już uwzględniane w zeznaniu rocznym, co prowadzi do braku możliwości odliczenia przez wspólników spółki komandytowej składek na ubezpieczenia społeczne i na ubezpieczenia zdrowotne. I to się niestety nie zmieni, przynajmniej tak wynika z aktualnie dostępnego projektu przepisów dotyczących Polskiego Ładu. Należy mieć jeszcze na uwadze, że przepisy w zakresie Polskiego Ładu przewidują objęcie składką zdrowotną dodatkowej grupy.
Mianowicie obowiązkiem opłacania składki zdrowotnej mają zostać dodatkowo objęte również osoby pełniące funkcje członków zarządu w spółkach kapitałowych na podstawie aktu powołania, to jest uchwały powołującej te osoby do zarządów spółek. Dotąd ta forma wynagrodzenia nie podlegała oskładkowaniu. Rząd zdecydował jednak, że w zmianach dotyczących podatków w ramach Polskiego Ładu osoby powoływane do zarządów spółek kapitałowych będą musiały zapłacić 9% składkę zdrowotną od swoich zarobków.
No ale to jest chyba jakieś novum, bo w pierwotnych założeniach Polskiego Ładu nie było mowy o składkowaniu członków zarządu spółek kapitałowych.
Dokładnie tak. Wcześniej kompletnie nie wspominano o propozycji zmian w tym zakresie. Niestety taki zapis znalazł się jednak w projektowanych przepisach, które ostatnio zostały opublikowane i dodatkowo nie podano w ogóle uzasadnienia do wprowadzenia zmiany w tym zakresie. Niemniej jednak od 2022 roku członkowie zarządów spółek kapitałowych pełniący funkcję członków zarządu na podstawie powołania zapłacą 9% składkę zdrowotną od swoich zarobków i również bez prawa do odliczenia tej składki zdrowotnej od podatku PIT.
Tak, to rzeczywiście jest zmiana, która się pojawiła całkiem niedawno i można powiedzieć dodatkowo uszczelniła ten cały pakiet, bo w istocie dotąd, do dzisiaj funkcja w zarządzie spółek kapitałowych, choć wynagrodzenie z jej tytułu podlega opodatkowaniu na zasadach ogólnych, to jednak była wyłączona z podstawy naliczania ZUS. No i to właśnie się ma teraz zmienić. A co ze wspólnikami analogicznych spółek zagranicznych? Jeszcze sobie postawmy takie pytanie, czy jeżeli mamy spółkę typu spółka z o.o., ale prawa na przykład holenderskiego lub jednoosobowa spółka z o.o., żeby było ciekawiej, lub spółka komandytowa niemiecka, co się dzieje w takim przypadku?
Tutaj przepisy Polskiego Ładu nie wprowadzają żadnej rewolucji. Wspólnicy analogicznych spółek zagranicznych, na przykład spółek komandytowych niemieckich czy holenderskich, nie są z tego tytułu podmiotami uznawanymi za osoby prowadzące działalność gospodarczą. Wynika to z artykułu 8 ust. 6 punkt 4 ustawy o ZUS. Dlatego wspólnicy takich analogicznych spółek zagranicznych nie będą podlegać składce zdrowotnej. Polski Ład w obecnym proponowanym kształcie przepisów tego nie zmienia.
To jest niestety potwierdzenie tego, co powiedziałem na początku, że ta regulacja jest asymetryczna. Tak? Gdybyśmy podnieśli nominalny CIT. Podnieślibyśmy go wtedy wszystkim, również inwestorom zagranicznym inwestującym w Polsce i osobom fizycznym, którzy stoją za korporacjami międzynarodowymi, osiągając zyski z inwestycji położonych w naszym kraju. Natomiast taka asymetryczna regulacja de facto omija kapitał zagraniczny, dotyczy przedsiębiorców polskich. Podobna rzecz dotyczyła też tej regulacji wcześniejszej związanej ze spółkami komandytowymi z początkiem tego roku. To jeszcze dopytam o jeszcze jedną możliwą sytuację, czyli sytuację, w której nierezydenci, czyli podatnicy innych państw, są wspólnikami polskich spółek, na przykład polskiej spółki z o.o. jednoosobowo lub polskiej spółki komandytowej. Czy ich również dotkną regulacje, czy nie?
Tutaj odpowiedź brzmi tak, ponieważ nierezydenci, którzy są wspólnikami polskich spółek komandytowych, jawnych, partnerskich albo jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, są traktowani jako osoby prowadzące działalność gospodarczą na gruncie ubezpieczeń społecznych i z tego tytułu podlegają obowiązkom ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego w Polsce. I tutaj to, czy mamy do czynienia z cudzoziemcem, czy z rezydentem Polski, nie ma znaczenia. Oczywiście w przypadku cudzoziemców może dojść do tak zwanego zbiegu tytułów ubezpieczeń społecznych. Jeśli cudzoziemiec na przykład wykonuje w swoim kraju pracę najemną albo ma inną podstawę do tytułu ubezpieczeń społecznych w tym państwie, to nie będzie podlegał obowiązkowym ubezpieczeniom społecznym w Polsce. Obowiązkowe jednak nadal będzie ubezpieczenie zdrowotne w Polsce. Tym samym zmiany w zakresie opłacania składek zdrowotnych w ramach Polskiego Ładu dotkną również nierezydentów, którzy są wspólnikami w polskich spółkach komandytowych, spółkach jawnych czy w jednoosobowych spółkach z o.o.
Czyli tu w takim przypadku różnicy dużej nie będzie, ale jednak w tym częstym przypadku, w którym na przykład tradycyjnym wehikułem inwestycyjnym jest wieloosobowa spółka z ograniczoną odpowiedzialnością lub spółka akcyjna. Wspólnik, który jest rezydentem w polskim, otrzymujący dywidendę z takiej spółki, jest obciążony nową składką ZUS-owską, czyli płaci 9 dodatkowych punktów procentowych do quasi podatku od dywidendy, podczas gdy dywidenda otrzymywana przez wspólnika zagranicznego w taki sposób opodatkowana nie jest, jeżeli spółką wypłacającą jest spółka zagraniczna, która partycypuje na przykład w polskiej spółce z o.o., co jest najczęstszym sposobem inwestowania przez osoby zagraniczne.
Dokładnie tak. Oczywiście mówimy tutaj o spółkach jednoosobowych, bo dla wspólników spółek z o.o., innych niż jednoosobowe, tutaj nic się nie zmieni.
Joanno, dziękuję Ci bardzo za te kompleksowe i zwarte jednocześnie ujęcie tego najważniejszego w mojej ocenie komponentu Polskiego Ładu, jakim jest właśnie składka zdrowotna ZUS. Ona, jak widać, stanie się nowym, znaczącym podatkiem, w dodatku dość szczelnie zaprojektowanym, bardzo trudno dającym się ominąć czy zastąpić poprzez restrukturyzację czy zmianę formy prowadzenia działalności gospodarczej. Trzeba pamiętać, że 9 punktów procentowych od dochodu stanowiącego podstawę do podatku dochodowego razem z PIT-em stanowi skumulowane obciążenie, tak jak powiedziałaś, w przypadku podatku liniowego na poziomie 28%. I to jest zwiększenie o niemal 48% w stosunku do tego, co przedsiębiorcy płacą dziś. Pozostaje mieć nadzieję, że coraz bardziej zmasowane protesty środowisk gospodarczych, a także pewne różnice zdań w samej koalicji rządzącej doprowadzą być może do jednak złagodzenia ostatecznego kształtu ustaw związanych z Polskim Ładem. Dziękuję, Joanno, za udział w podcaście i dziękuję Państwu za wysłuchanie kolejnego podcastu TPA Observer. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu TPA Observer. Zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami, w których rzucamy światło na zawiłości biznesowe, podatkowe i prawne, wyjaśniamy wątpliwości i przedstawiamy rozwiązania wspierające prowadzenie profesjonalnego biznesu.